No tam pojechałem na wakacje z rodziną, niestety zostałem, wyjebała mnie na wyspę. E, <laughs> teraz leżę y, co dzień, co noc chleję. Y, poznałem fajną babę.
Witajcie widzowie, dzisiejszą grą będzie Alex Gordon, czyli znany jako i też twój stary na wakacjach. Ta kurwa, co tu się dzieje?
And, e, kurwa, myplaycity kropka com czy coś tam.
I tam właśnie możecie pobrać tą grę, jeśli tylko chcecie.
E,
Dobra, zapraszam do oglądania.
to jest nasz, to jest nasz checkpoint. Małpa coś tam pierdoli jakaś, nie wiem, kurwa, chuj jej w dupę.
Chuj jej w dupę.
Coś tu pierdoli, jak się do niego chodzi, ale... Dobra. Trzeba pozbierać sobie. Wiem, że tu się coś jeszcze... Moment, bo to jest ten chuj żół, żółwi ninja, kurwa. Dobra, nie, nie, czekajcie, bo on mi, on mi tu za dużo pierdoli. Ale to jest kurwa głupie. To jest przecież pojebane, nie. No i on może robić salta. Nie wiem, jakaś ta gierka śmieszna jest. Tu mamy nasz checkpoint. O kurwa, żółw ninja, ja pierdolę. I chuj ci w dupę, gościu. Nie, nie mogę z tym pingwinem jebanym. Tak mnie wkurwia. Tak pierdoli. Aha, możemy się jeszcze odbijać. Dobra, spierdalaj. Lecimy dalej. Szybciej, szybciej, stary kurwa, leć po piwa. Dobra, skradamy się, skradamy. O kurwa, wać. No eka. O kurwa, żółw ninja. Wypierdalaj. Nie mogę z tymi gnojami. Nie mogę. Czy ja coś, coś jeszcze chyba będę miał na shifcie? E, kurwa, na spacji. Ale nie wiem co. Aha, nie, kurwa, tu jest skok. No dokładnie, tak, dokładnie. Ale nie, powiem wam, że lepiej się gra faktycznie na tej myszce. No jak sami widzicie. Ale też jak wyłączę klawę, na klawiaturce też się dobrze gra. Cześć. I spierdalaj. Znaczy, no tak. No i jesteśmy w domu. Nie wiem, dotarliśmy, kurwa, do monopolowego, także no dobrze. Bardzo ładnie. Fajnie dostaliśmy trzy gwiazdy na łeb, kurwa.
No co? Mamy, tak, mamy naszą wyspę i możemy sobie ją ulepszać. Fajnie, że może sobie domek, na przykład kupujemy domek i znowu mamy coś lepszego. I ta wyspa się tak powoli ulepsza. Tu jakaś łódka, coś tam, pierdolenie. Nie wiem, o Chopinie i o orangutanach, kurwa. Ale ta gierka się dziwnie laguje. Śmieszno. Dobra, jedziemy drugi level, kurwa. Nie ma co. No, teraz będzie wspinanie. Wspinanko, no dobra, no dobra. Chodźmy, więc... Więc to jest to. Tam jest diaks. Siema, żółwiu, ty. Ty żółwiu, ty. Czyli tak też może, dobra, fajnie zrobić. Zbieram jakieś kurwa żetony, nie wiem co to jest. Nie pamiętam. O, patrz, on się chyt... On, on potrafi wyskoczyć i jeszcze się chycić. Przecież to trzeba mieć taką siłę. Ziób. I kurwa. <laughs> Ten stary to ma siłę, kurwa, jednak. Potężną. No dobra, dobra. Aha, żeby... O Jezu, nie widziałem go nawet. Nie zauważyłem go. Chodzi tam ten... Są kurwa cwaniaczki. Ale śmieszne są te żółwie, nie? Ja pierdolę. Ja czekam, aż będą jakieś nowe mowki. Naprawdę, nie przypominam sobie. Wyjebało, kurwa. I lecimy dalej. O.
No kurwa. <laughs> No chłopie.
<laughs> Jakieś ryby, kurwa. Jakieś pojeba...
Pojeby.
Nie, nie. Chodźcie, rybki, chodźcie. Nie, nie podoba mi się ten klimat taki z tyłu. Chujowy jest. Gdzieś tu... O, są ryby jebane. Boczki. No i co jej mam zrobić? Nic jej nie zrobię.
Chodź. No i masz, kurwa. Zapierdalaj, stary, leć po piwa. Zapierdalaj, leć po piwa. Pierdolę szybciej. No i kurwa jebana ryba. Czyli jednak tej suce nic nie zrobisz. Ale grzybi! Grzybi, widzowie. Kurwa, te grzyby są zajebiste. O nie, co? Co to miało być? Grzybi. Nie, to sterowanie jest jakieś podupcone, naprawdę. Ej, bo te ryby pierdolnięte. Aha. A, no tak. Tak trzeba robić. I te ryby dostają w pizdę. Dokładnie. No co ci się dzieje, ty? Dostałeś, kurwa, w żółwia na górze? Tak, naprawdę. Ale co on w ogóle mówi, kurwa? Nie, nie wiem, nie, naprawdę nie mogę zrozumieć. Nie mogę zrozumieć, co on mówi. Co głupie ryby, kurwa? Co ja mam, co ja mam zrobić? Co, jak ja mogę? Czaj. No i co? Ty głupia kurwo. Po prostu nie. <laughs> Nie. Nie, co to jest? Kto tą gierkę wymyślił? Nie, nie. Gra to jakaś masakra. Kurwa jebane. Bo mnie zabijecie. Stracę życie. A. Że niby secret w ogóle. O kurwa. Weź, dziadzie. Pierdalaj. Nie biorę tych dyszek, już, już mam kurwa na trzy piwa. Na, ja pierdolę. Nie. No dobrze, no dobrze, no dobrze, no dobrze. Nie wiem jak wy, ja mam dość tej gry. Ona naprawdę nudzi, to jest tak pograć... Nie. Jeszcze jedną gwiazdkę dostałem, dobra, chuj w dupę. Możemy coś kupić? O kurwa. Miałem dużo pieniędzy. Kupić na przykład, o. I teraz jeszcze lepsze. Kurwa, biorę to. To jest, no kurwa. Jeszcze jest takie, no ale...
No przydomek. Chuj, taki może być. Jest dobrze. Możemy kupić sobie... O. Nachlanie. Na, o, lepsza altana. Kurwa, to jest to. Patryk Rozgwiazda gdziesik. Tu też? No, ładnie ogólnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. Ale... No, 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 to w takim razie dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku z czegoś dobrego. Tak. No i zajebiście. No i kurwa. Najebałem się zajebiście, leżę sobie. Siema.